Kim jesteś? Dobrym pasterzem czy najemnikiem? Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam dwie postacie. Postać najemnika i postać dobrego pasterza. Chciałem trochę z wami porozmawiać na temat tych dwóch postaci. Zaczniemy od postaci niewolnika. Niewolnik to osoba, która jest wynajęta do jakiejkolwiek pracy za jakąkolwiek wynagrodzenie. Najemnik dzisiejszej Ewangelii jest człowiek, który po pierwsze nie jest pasterzem, to znaczy nie zna się na pracy i zawodzie tego pasterza, nie wie, co wchodzi w jego obowiązki. Po drugie, że owce nie należą do niego. Jak wiemy, w Kościele katolickim na oznaczenie owiec są wierzące w Jezusa Chrystusa osoby, oznaczenie mają takie. I to, że nie, zna, nie należą do niego owce, to znaczy, że nie ma z nimi jakiejkolwiek relacji, relacji głębokich, takich można powiedzieć даже relacji rodzinnych. Po prostu ich nie zna, tych owiec, i owce nie należą do niego. Kiedy przychodzi wilk, to najemnik ucieka przed zagrożeniem. Jak wiemy, wilk może symbolizować też różne cierpienie, doświadczenie życiowe, jakieś trudności w życiu. I jak takie trudności przychodzą, to on po prostu ucieka, bo nie ma w sobie tej ofiary, ofiarnej miłości do tej pracy, którą wykonuje. Po prostu dla niego to praca to jest zysk, jakieś zarobienie jakichś pieniędzy i nie chce oddawać za nich życie, bo to byłoby bez sensu. Dobry pasterz to zazwyczaj ocharakteryzuje się Pana Jezusa. On jest najwyższym pasterzem. Ale jak wiemy, On tą władzę podzielił się z apostołami. Po prostu udzielił im władzę taką, jak którą On posiadał. Даже jeszcze powiedział, że więcej będziecie czynić niż ja teraz. I właśnie tymi następcami Jezusa Chrystusa, najwyższego pasterza, są apostolowie. Jak wiemy, po apostolach tą pałeczkę przyjęli biskupi. Oni są też następcami, pasterzami. Do zadań biskupich należy się po pierwsze uświęcanie, po drugie nauczanie, po trzecie rządzenie. Uświęcanie to znaczy, że uświęcają lud sobie powierzony przez udzielanie im sakramentów. Nauczanie to, że przekazują naukę Kościoła katolickiego i stają w obronie tej nauce. Po trzecie rządzenie to znaczy, że oni biorą się pod opiekę, jak ojciec opiekuje się swoimi dziećmi, tak i oni opiekują się owcami, których do nich należą. Jak wiemy, dobry pasterz zna swoich owce, a owce znają dobrego pasterza.
To znaczy, że dobry pasterz to ten człowiek, który zna każdą owcę, zna po imieniu, zna jego właściwości, trudności każdej owcy i to, że może im pomóc w tym. Po, po drugie, że owce znają jego, to znaczy, że każda owca wie, gdzie jest jego pasterz, prawdziwy pasterz. Aby być prawdziwym pasterzem, pierwsze czytanie nam podaje, że Paweł, apostoł, który nieustannie modlił się za biskupów, klęknął i razem ze wszystkimi oddawał modły do Boga za nich. Właśnie to jest dobry pasterz, który modli się za swoje owce, za lud, który jemu są, jest powierzony. Takim największym przykładem takiego dobrego pasterza w dzisiejszych czasach jest święty Stanisław, biskup i męczennik, który w swoich czasie swojej kadencji, swojego rządzenia tutaj właśnie w Krakowie nie bał się powiedzieć królowi, że postępuje niemoralnie, bo przekazywał naukę Kościoła i dbał o swoje owce, bardzo kochał tego króla i chciał jemu pomóc. Ale król, jak wiemy, nie przyjął tą pomoc. Może powiedzieć, że był wilk w owcej skórze, jak podaje nam pierwsze czytanie, że nie wykorzystał tego bycia owcej, a stał się wilkiem i po prostu zabił Stanisława biskupa w trakcie odprawiania mszy świętej.